Marzenia wielu mieszkańców Działdowa zaczynają się ziszczać. W czwartek dwudziestego ósmego października braliśmy udział w prezentacji projektu krytej pływalni w Działdowie. Obiekt określany jako nowoczesny i na miarę naszych możliwości ma powstać w ciągu trzech lat.
Ma to być obiekt przede wszystkim wielofunkcyjny, obiekt, który ma odpowiadać na zapotrzebowanie społeczne tej konkretnej lokalizacji i tego, i tego miejsca, tego miasta. Czyli będzie to wielozadaniowa kryta pływalnia, w której znajdziemy tak naprawdę wszystkie elementy, które są społecznie wymagane czy potrzebne, tak? Czyli basen sportowy, basen rekreacyjny, jacuzzi, zjeżdżalnię, strefę dla małych dzieci, strefę saun, czyli tą strefę taką na, na naj-, najgłębszego relaksu dla wydzielonej strefy użytkowników.
Nie wiem, czy to jest wielki dzień. Wielki dzień to będzie wtedy, kiedy będę mógł zaprosić już mieszkańców na pływalnię. Natomiast no, musiałem zmienić troszeczkę swoją strategię, ponieważ jak Państwo wiecie, no, mam taki styl zarządzania, że na ogół lubię mówić o dokonanych osiągnięciach, a nie o planowanych. No ale sytuacja z ostatnich tygodni zmusiła mnie do tego, ponieważ mieszkańcy w różnych kontaktach ze mną coraz bardziej dopytywają się o naszą sztandarową inwestycję, która była też programem wyborczym. I chcę potwierdzić po raz kolejny, nikt z budowy basenu nie zrezygnował. Co więcej, jesteśmy kilka kroków do przodu. Przypomnę, że w poprzednich latach dokonywaliśmy analiz, jeździliśmy, oglądaliśmy. Potem niestety okres pandemii spowodował, że te prace zostały wstrzymane. Dzisiaj pomimo wzrostu zakażeń wiem, że sytuacja wraca do normy, a co więcej pojawiają się środki z Nowego Ładu, z Polskiego Ładu, środki, o które można aplikować i które można właśnie spożytkować na budowę takich inwestycji. W związku z powyższym finiszujemy z projektem, który do końca tego roku będzie wykonany. Na początku roku dwa tysiące dwudziestego drugiego składamy wniosek o pozwolenie na budowę. W międzyczasie robimy montaż finansowy, aplikujemy do różnych programów i myślę, że pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli to już tak naprawdę przyszłego roku, ogłosimy przetarg na realizację tej inwestycji.
No jest to obiekt wielozadaniowy, który w zasadzie no, ma już wszystkie te elementy, które mieć powinien. Wiadomo, że miasta i te obiekty, one się różnią programem funkcjonalnym, czyli rozmiarem, ceną, rozmieszczeniem tych funkcji, czy wielkością tych poszczególnych funkcji. Tak? No, my tu mówimy o krytej pływalni wielozadaniowej bardzo kompaktowej, czyli z gatunku powiedzmy średniej wielkości tego, takich obiektów.
Obiekt powstanie na skrzyżowaniu ulicy Męczenników z ulicą Hallera, tam gdzie dzisiaj jest niezagospodarowany plac, który tak naprawdę aż prosi się o to, żeby go zagospodarować poprzez stworzenie jakiegoś obiektu, który byłby wizytówką i który przyciągałby mieszkańców ze wszystkich dzielnic naszego miasta. Obiekt został skrojony na miarę możliwości naszego miasta. Jest to bardzo skromny, który Jest prostą bryłą. Głównie chodziło o to, żeby ograniczyć straty energii. Poza tym maksymalnie wykorzystano wszystkie w projekcie wszystkie nowinki technologiczne, które mają ograniczyć zużycie energii. Oczywiście będzie basen pływacki dwadzieścia pięć metrów na dwanaście i pół, będzie basen rekreacyjny, również pojawi się brodzik dla najmłodszych maluchów z rodzicami, będzie zjeżdżalnia, będzie też system saun, będzie też to, czego nie ma w innych podobnych basenach, zewnętrzny plac zabaw, gdzie latem dzieci będą mogły z niego korzystać. I myślę, że jest to taki basen, jakiego oczekują naszego, nasi mieszkańcy.
Jest to średniej wielkości obiekt. Zawsze będą głosy porównawcze, że coś mogło być znacznie lepsze, ale niestety wtedy znacznie droższe, więc gdzieś trzeba znaleźć ten poziom kosztów realizacji, na który nas stać, tak? No nie, nie możemy sobie kupić autobusu, jak nas na to nie stać i jeździmy samochodem, tak? A poza tym mamy tyle osób do przewiezienia, ile mamy, czyli samochód jest dla nas optymalnym rozwiązaniem.
Oczywiście od prezentacji projektu do pierwszego skoku do wody jeszcze daleka droga, ale wszyscy radni zgodnie wspierają władze miasta w tym przedsięwzięciu. O postępach będziemy informować na bieżąco.